Zrobienie prawdziwego, dobrego croissanta, można powiedzieć, jest prawdziwą sztuką. We Francji jest 50 warunków, żeby zrobić dobrego croissanta. Musi być odpowiednia mąka, odpowiedni skład mąki, wysokiej jakości, wysokiej jakości masło, czas, okres fermentacji też jest bardzo ściśle przestrzegany.
Czy on jest drożdżowy, czy on jest kruchy, czy francuski. Zaczynamy od trójkątu, który się zwija. I to jest bardzo wdzięczne, bo zamyka się to w jakąś taką formę, którą się potem bardzo łatwo je. Bo rogalik do jedzenia jest absolutnie idealny, dlatego że zaczynamy od bardzo fajnego, kruchego, fajnego początku, potem on jest coraz bardziej soczysty, a w środku ma wylewającą się czekoladę. Naprawdę jest przepyszny.
I teraz jak robimy? Bierzemy mąkę, łączymy ją z wodą, z rozczynem drożdżowym i oczywiście z solą i z cukrem. Ciasto szybko wyrabiamy. W momencie, kiedy odchodzi od blatu, na którym jest wyrabiane i od rąk, jest to znak, że ciasto jest dobrze wyrobione. Podajemy je wstępnej fermentacji. Później je schładzamy.
Co jest szalenie ważne, bo w tym etapie zachodzą przemiany biochemiczne w cieście, pozwalające na uzyskanie świeżości, jak i pulchności ciasta. Po chłodzeniu ciasto przechodzi do formowania. Na tym etapie wyrabiamy rogaliki.
Zwijamy na początku paluszkami, potem całymi rękami, tak jak lekko na zewnątrz, kończąc na podstawie rączek. Ważne jest, żeby tych rogali zbyt mocno nie zwijać, ponieważ nie mają potem tych charakterystycznych listków. Później rogaliki dajemy do garowni, do komory rozrostowej i one tam powinny podwoić mniej więcej swoją objętość. Ważne jest, żeby nie była wyższa temperatura garowania niż 35 stopni, ponieważ grozi to wytopienie się tłuszczu. Po wygarowaniu smarujemy jajeczkiem i udają się rogaliki do pieca. Pieczemy mniej więcej, zależy od wielkości, od gramatury, 12-15 minut w temperaturze 210, nawet niektórzy pieką w 250 stopniach.
Nadzienie różnie, znaczy my preferujemy albo w momencie zwijania, na przykład tak się robi z nadzieniem kokosowym, które u nas można w sklepie zakupić, a na przykład z migdałem już po wypieczeniu.
I po nadzianiu naszego rogala, no, przychodzi pora na jego zapakowanie po to, żeby mieć tą właśnie podręczną przekąskę, którą możemy w każdym momencie skonsumować. Po nadzianiu rogale przechodzą do pakowania, które odbywa się w atmosferze pozbawionej praktycznie udziału człowieka, co zapewnia higieniczność tego finalnego produktu.
200 lat temu jeden oficer, austriacki oficer, otworzył piekarnię w Paryżu i on robił ten croissant, który już egzystuje tu w Wiedniu. Symbol od otomański kraj, dlatego dali ten kształt.